Moi drodzy, jestem mega z was zadowolony. Naprawdę praca z wami to sama przyjemność.
Trzeba coś wynieść z tej lekcji, tak? Rozalia nie brała czynnego udziału w tym jakże świetnym doświadczeniu, więc postanowiłem jej trochę pomóc.
Gdzie ona ma plecak?
Tu.
Tu.
Czemu wyszłaś?
Zżygałam.
Co?
Pożygałam się.
Żygałaś?
Jeszcze mnie gonił Grek z tym
Mateusz zrobił coś bardzo głupiego. I muszę ci o tym powiedzieć.
Nie chcę tego słuchać.
To jest bardzo głupie, co zrobił. Ja się z tym nie zgadzam, wsadził ci serce do plecaka.
Chyba żartujesz.
Nie.
Zabiję go po prostu.
Łysy, zostałeś wystrzelany.
Kto mnie sprzedał? Kto mnie sprzedał?
Nie, ja tam mam myszkę do komputera. Nie!
Jak to się stało, ze wszystkich plecaków w klasie akurat trafiłem na plecak Melki, a nie Rozalii?
Powiedziałem ci o tym, bo wiem, że to była przeginka.
No to, ale dlaczego go nie powstrzymałeś? Byliście tam wszyscy.
No zobaczyłem to, przyszedłem ci powiedzieć, wychodziłem z klasy, no.
Super.
Przynajmniej ci powiedziałem, jeszcze jestem ten zły?
Najpierw mnie z tym goniłeś, więc no dobry też nie jesteś.
Boże, gonienie to było zabawa, ale w życiu bym ci nie W życiu bym nie wyciągnął z lekcji serca i wsadził ci tam.
Dla kogo to było zabawne, Greg? Bo dla mnie na przykład nie.
I ci powiedziałem, ty, sorry, przepraszam, że ci powiedziałem.
Nie, to dobrze wiesz, że nie o to chodzi.
Łaziłabyś z tym, gdybym ci nie powiedział, więc...
Nie, nie łaziłabym.
Łaziłabyś, bo nawet byś nie wiedziała.
No to dobrze, no bohater.
Czasami koledzy ze mnie żartują, robiąc to tak, że ktoś się patrzy i wtedy on bierze śnieżkę i ci wkłada to na plecy. Mi jeden kolega tak zrobił, że aż mnie plecy parzyły i musiałem to wywalić szybko.
Ogólnie nie wiedziałem, że to jest Melki plecak i serio, gdybym wiedział...
Aha, ale jak byłby to byś mógł?
Tak, chciałem do ciebie.
Ale nie, no nie powinieneś nikomu robić tak.
No dobrze, ale każdy się bawił tym serduszkiem, no bez przesady, już nie róbmy z tego, że mięsa nie ruszacie w domu, no bo jesteście wszystkie takie o, e.
No, ale bez przesady, no. No.
Czy ty nie tniesz cycków w domu?
Tam. Nie.
Piersi nie robisz na śniadanie, na obiad? No bez przesady.
No.
Nie róbmy tutaj dramy.
Twoje zachowania i twoje życiowe wybory robią dramę.
Ale to twój głupi pomysł. No właśnie.
I kuleje.
No bo ja robię zawsze na przekór, wiesz?
Super, to teraz na przekór bądź mądry i siądź na d***ę po prostu.
Umyj
Mi się też to nie podoba, jak ktoś mi narządy jakieś rysuje na zeszycie.
No to dojedz se kuronia, to on tam zrobił.
I co? Nie robię z tego awantury.
No to...
Jak wy mi robicie żarty, to jest dobrze, ale jak ja sobie zrobię...
Ja ci nie zrobiłam żadnego żartu, łysy, o to chodzi.
Ale ja nie chciałem ci nic zrobić, tylko chciałem Rozalii zrobić. No.
Mi byś zrobił, więc ja ci nasram.
No i to sikaj tam nawet, wiesz o co chodzi?
No, zesikam się i nasram.
No.
Powiedziała, że może mi tam nabrać i nasikać. No to ja powiedziałem, śmiało, jedziesz, maleńka.
Wymyję kibel tym plecakiem i ci oddam.
Zrób to. Jezu, mały kawałek mięsa.
Idź ją powstrzymaj, bo mówię ci, no.
Nie będę jej podtrzymywał.
No i z czego będziesz się uczył, jak ci to wszystko pomoczy?
Już w dupie mam tą naukę już.
Łysy.
No i się no.
No proszę.
No, pokazujesz, gdzie twoje miejsce.
No pokazuję. Twoje granice też zostały przekroczone teraz.
No to super, no, masz. Zajebiście, wiesz co, serce to jest serce, kurwa, to, ale gówno, kurwa, wsadzasz.
No ale co?
Ty, ale ja naprawdę za chwilę żygnę, nie, po prostu...
To jest już, ja wychodzę stąd, naprawdę.
Jezu!
Puściły mi nerwy, kurde, mocno. To już jest takie przegięcie pały.
Co tam mu wsadziłaś?
Szczotę do kibla.
O kurwa, Rozi.
No, poszłaś ostro.
Impulsywne myślenie, głupie, ale no co? Oko za oko, ząb za ząb, łysy.
Już w dupie mam to, jadę do domu.